Cześć, cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki, a dzisiaj chciałem Was zaprosić na recenzję tego niewielkiego zestawu, chyba najmniejszego, jeżeli chodzi o tegoroczną falę zestawów LEGO Super Mario, a jest to Boss Sumo Bro i przewracana wieża. 231 klocków w środku. Cena katalogowa to 130 zł bez grosza, na szczęście na Alto no musi być przynajmniej dwie dyszki taniej od tej kwoty bazowej. Trochę mnie zastanawia fakt, że wszędzie tutaj cały czas jest malowany Mario. Mamy w końcu Luigiego, mogliby trochę tym rotować, ale z drugiej strony no Mario to jest szeroko rozpoznawalny, na pewno chyba jest trochę bardziej popularny od tego zielonego hydraulika, czy łowcy duchów, czy kim tam on jeszcze nie był. Okej, otwórzmy i przyjrzyjmy się tej całej strukturze. Tutaj ten zestaw jest chyba wybitnie przeznaczony do gry multiplayer, gdzie razem wspólnie trzęsiemy tą wieżą i na końcu nasz przeciwnik upada. Zobaczmy, przetestujmy. No to hop, otwórzmy, można by to było zrobić palcami, ale skoro już trzymam w ręce nóż, to tak w ten sposób wejdźmy do środka. O, widzę, że warto byłoby go przemyć, bo tutaj od różnych klejów mi się zabrudziło. No w każdym razie już mamy nacięcie. Dużo łatwiej to wtedy idzie, no i jakbyście chcieli sprzedawać te zestawy, to tutaj lepiej wygląda pudło. Wystarczy, że precyzyjnie skleicie, jeszcze jakbyście spokojniej to otwierali, być może jakimś gorącym nożem, to tutaj można zdziałać cuda. Ale ja, jak wiecie, nie odsprzedaję tych setów, tylko po prostu buduję sobie swoje rzeczy. No ale okej. Już przejdźmy do konkretów. Widzę, że mamy tego ptaszora, którego ostatnio wyciągnąłem, jak robiłem unboxing tych postaci z trzeciej serii. Trochę dziwna decyzja, chociaż rozumiem taką argumentację, że jednak jeżeli nie chcecie tego zestawu, a chcecie mieć tamtego konkretnego przeciwnika, takiego wroniastego, no to wystarczyło sobie kupić jedną wybraną saszetkę i to kosztowało ile tam, pewnie 17 zł bez grosza, zawsze taniej niż ten secik. Aczkolwiek ja jestem zdania, że każdy przeciwnik powinien być inny, to znaczy jeżeli mamy coś w saszetce, to później w zestawie to powinno się nieco różnić dla tych, którzy zbierają całą serię, a tacy z Was pewnie też się znajdą. Dobra, tutaj sporo takich fajnych zielonych płytek, trochę też niebieskich, czyli woda, trawa i podoba mi się ten tutaj główny przeciwnik, <laughs> taki sumoka. On bardzo ładnie został względem gry odtworzony. W każdym razie coś, co jeszcze ostatnio ogrywam, to Mario 3D World, a właściwie Super Mario 3D World i to jest chyba najlepszy Mario, w którego kiedykolwiek grałem. No co prawda nie mam jakiegoś turbo dużego doświadczenia, ale tutaj jest wszystko i te stroje, i w ogóle przeniesienie Mario w świat 3D to zupełnie zmienia rozgrywkę i strasznie mi się to podoba. I jestem jakoś w końcówce czwartego świata i nie wiem, ile mi jeszcze zostało, w każdym razie bawię się dobrze. Ale dobra, no już przejdźmy może do recenzji, bo ja lubię tak wpadać w dygresję.
Zestaw będzie wyglądał tak. I za chwilę już się widzimy ze zbudowanym modelem. Może nawet sobie trzasnę speedbuild. Nie wiem, chciałbym, żeby co jakiś czas się pojawiały, więc chyba się poświęcę. Lecimy! No dobra, zestaw zbudowany i jak sami widzicie, no nie ma tutaj zbyt dużo oprócz tej wieży. Co prawda jakieś tam płytki jeszcze wokoło znajdziemy, nawet tego oto ptaszora, no ale tutaj ta wieża jest głównym aktorem, główną atrakcją, a to wykonano całkiem, całkiem fajnie. I zaprośmy do zabawy Luigiego oraz Mario. Na prośbę jednego z widzów przebrałem ich jakby w nie swoje stroje, ale powiem wam, reagują tak samo, to znaczy to jest Luigi, ale w czapce i spodenkach Mario, a to jest Mario w czapce i spodenkach Luigiego. Nic specjalnego, nie mają innych odzywek, wszystko dzieje się dokładnie tak samo. No i właśnie, tą wieżę najlepiej pokonać we dwójkę. Tutaj spróbuję się <laughs> nienaturalnie wygiąć i załóżmy, że już pokonaliśmy tego wroga, powiedzmy druga osoba sobie przyszła z drugiej strony i chcemy tą wieżę naprawdę obalić. Zobaczcie, jak reaguje ten przeciwnik na górze. Ha! I pokonany. To się fantastycznie chybocze. Potem wam pokażę ten mechanizm, jak to tutaj zostało rozwiązane, a teraz by się przydało pokonać tego wroga, który ma całkiem niezłą skorupę. No i tutaj jest ten kot, czyli dobrze ulokowany, no bo wiecie, jak jest na boku czy coś, to trochę słabo. Okej, no to spróbujmy na zmianę.
On też ma chyba przynajmniej 7 serduszek. No ale dobra, mamy to. Jako że nasz Mario i Luigi nie byli połączeni, no to nie wychwycili, że razem go pokonali. Tak to po prostu wygląda. Trzeba pamiętać, żeby nacisnąć jeszcze tutaj ten przycisk i wtedy oni się parują. Ale o tym już dobrze wiecie, jeżeli oglądaliście mój materiał na temat zestawu startowego. Przyjrzyjmy się zatem, co się dzieje w środku tej wieży. Fajny zielony teren, a na nim taki skalny fundament. No i na czym to wszystko polega? Gdzie jest patent? Ano mianowicie dostajemy tutaj takie specjalne płytki z wykrojonym kwadratem i ich jest tutaj kilka, czyli możemy sobie zrobić też niższą wieżę, możemy się tym trochę pobawić. No i tutaj odpowiednio naciskając wprowadzamy w ruch ten element. On jest też ograniczony z dwóch stron przez gumki i tak to działa. Jest możliwe, żeby pokonać tego przeciwnika tylko z jednej strony naciskając, ale dzieje się to trochę dłużej. No i jeżeli mocno wczepimy tego właśnie sumowego koleżkę na samą górę, no to możemy sobie robić, robić, robić i on nam nie spadnie. Tutaj trzeba to jakoś wyważyć. Najlepiej bawić się z kimś i wtedy nie do końca jesteśmy pewni, czy on tam siedzi bardzo mocno, czy trochę słabiej. Jeżeli ktoś nam przygotuje planszę, no to mam wrażenie, że wtedy jest lepsza zabawa, bo coś tam może nas zaskoczyć. Ładnie to jest wszystko zbudowane. No i tak jak mówię, możemy sobie zrobić niższą wieżę, a tutaj jeszcze na szczycie jest taki znak, który powoduje czasową odporność na obrażenia. I wtedy to my możemy nawet tego silnego przeciwnika pokonać tylko jednym pacnięciem. Tak to po prostu wygląda. Nie no, uważam, że to zrobiono naprawdę z pomysłem. Zobaczcie, ten przeciwnik jakby uderza pięściami o klatkę piersiową niczym goryl. I jak nam zależy, no to zawsze jesteśmy w stanie go tutaj ściągnąć na dół. Ewentualnie, jakbyśmy chcieli, żeby on tylko uderzał tymi piąchami, to wystarczy zrobić mu nieco wyższe buty i wczepić go jeszcze w te płytki, a wtedy nie ma opcji, że on gdzieś tam nam w dal spadnie. Podobają mi się te elementy, które tutaj wykorzystano. Dużo zieleni w takich różnych barwach, różnych odcieniach, ale jednocześnie to jest wszystko poprzecinane jakimś takim murem i tych cegiełek też da radę trochę tutaj wymontować, chociaż wiadomo, że jakoś zbyt dużo ich w tym miejscu nie ma. No i taki fajny detal, trochę ozdobny, czyli taka tarcza, która oryginalnie pojawiła się w LEGO Nexo Knights, a teraz to już właściwie w każdej serii. No i to też dobrze robi, jeżeli chcemy zrobić takie blanki. O, jakby z czterech stron to właśnie tak wykończyć, też wyglądałoby fajnie. Co wy o tym sądzicie? Na koniec przyjrzyjmy się jeszcze postaciom, ale tak poza poziomem, na osobnym kadrze. Mamy dwie sztuki i tutaj może zacznijmy od tego Crowbera, nie mylić z crowbarem, czyli łomem. To jest po prostu ptaszor, który atakuje szybko z powietrza, trochę z zaskoczenia. No i w grze wideo też wygląda pokracznie, <laughs> więc nie będę się czepiał. Trochę szkoda, że identyczny ptaszor występował w tej trzeciej serii. No i tak jak mówiłem, można to różnorako oceniać, ale ja jestem trochę zawiedziony. Tutaj ewentualnie te nogi to on powinien mieć pomarańczowe. O, widzicie te trzymacze? Akurat w tym modelu są czarne.
No mogliby się nieco postarać, ale akceptuję tą postać. Bardzo fajnie wykonano w gruncie rzeczy też tego Boss Sumo Bro. No, zarzut podobny jak w przypadku Bum Buma, czyli głowa może powinna być bardziej okrągła, może trzeba byłoby coś wymyśleć dla tych postaci, ale powiedzmy akceptuję, podoba mi się ten patent, że on tak właśnie wali tymi rękoma. Ręce są dobrze odwzorowane, może trochę gorzej buty, ale coś tam niby brązowego ma na stopach, no i naprawdę fajna muszla. Ja właśnie byłem ciekawy, kiedy wykorzystają ten patent, no bo cztery takie elementy robią świetny, świetny kształt i idealnie to pasuje na jakąś muszlę. Jeżeli chodzi o atak, to wiadomo, on tam tupał i trochę się tworzyły na tych platformach jakieś fale energetyczne, coś takiego. Mógł no zrzucić też z wysokości nasze postacie. Bardzo to jest wszystko logiczne, no <laughs> w końcu on jest na tej wieży i to bardzo przypomina to, co mieliśmy w grach wideo, bo tak być musi. To jest w końcu wszystko akceptowane przez Nintendo. No i tak to by wyglądało. Podsumujmy sobie ten secik. No i zobaczcie, po tej dzisiejszej recenzji zostały mi dwa zestawy, to pewnie akurat się wyrobię i będziemy mogli ruszyć z LEGO Jurassic World, bo to już pod koniec sierpnia, na początku września. Nie mogę się doczekać, ale do brzegu. Czy ten zestaw jest wart uwagi? No na pewno, jeżeli chcecie urozmaicić swoją zabawę we dwójkę, bo ta wieża pod względem mechanizmu jest zbudowana bardzo ciekawie. Dostajemy te płytki wykrojone od środka, można sobie na bazie tego coś pobudować, no ale jednak ta jedna postać jest trochę wtórna. Tutaj mogliby coś nowego wyczarować, <laughs> tak można by powiedzieć, bo ja powtarzam, że to uniwersum jest niesłychanie bogate i trochę słabo, że dużo rzeczy się powtarza. Niemniej jednak druga postać ratuje sytuację, pokażę Wam jeszcze elementy zapasowe. O, w sposób następujący to wygląda, nic specjalnego, trochę drobnicy. No i moja ocena końcowa, zważywszy na dobry mechanizm z tą wieżą, niech będzie 7,5 na 10. Więcej dać nie mogę, no to nie jest taki zestaw obowiązkowy. Wydaje mi się, że w tej fali najlepiej wypada sterowiec Bowsera, ale to żadna sztuka, skoro to jest największy zestaw. Jeszcze porecenzujemy, no więc dowiemy się na pewno. Do zobaczenia i piszcie w komentarzach, jakie wrażenia zrobił na Was ten oto dzisiejszy zestaw.